No co rozrabiasz? Co rozrabiasz? Co rozrabiasz? Co rozrabiasz? Nie nagrywać cię? Nie? Nie nagrywać cię? Nie? Nie nagrywać cię? Nie nagrywać cię? Nie? Zuzia. Zuzia. Nie nagrywać? Nie? Nie chcesz? No ale nie wyrzucaj na ziemię. Nie wyrzucaj. Co zrobiła? Nieładnie. No nieładnie. Uśmiech proszę. Uśmiech. Tak? Uśmiech proszę. Proszę uśmiech. Uśmiech. Nie nagrywać cię?
Porządek jak ta lala. Taki porządek. No i gdzie wlazłaś? Co robisz? Zuzia. Łobuz jesteś, tak? Jesteś łobuz? Zuzia. Zuzia. Jesteś łobuz? Tak? Łobuz jesteś. Tak, Zuzia łobuz. Płaczek. Jesteś płaczek? Zuzia. Zuzia. Ej. Zuzia. Zakochałaś się? Tak? Zuzia? Zakochałaś się? Ciekawe, w kim? Zuziu. Zakochałaś się? Tak? W kim się Zuzia zakochała? W kim? Zuzia. Kim się zakochałaś, co? Zakochałaś się, tak? No ciekawe. Od kiedy? Chyba w jedzeniu, tak? W jedzeniu się zakochałaś, tak? No to tak. Kochasz jedzenie, tak? Zuzia? Jeść chciała Zuzia, tak? No ciekawe, dopiero zjadłaś. I co? Już nie zakochałaś się, tak? Tak? No to dobrze. Antek, tak? Zuzia? Zuzia? Antek, tak? W Antku się zakochałaś? Tak? Zuzia? W kim się zakochałaś? W kim? Nie chcesz gadać już?